Witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie w Let's Play Toy Story dwa. I przepraszam, że w poprzednich dwóch odcinkach e, nie było słychać dźwięków z gry, ale tak się bałem, że mnie nie będzie słychać, <laughs> że wyciszyłem wszystko na zero. E, teraz e, to poprawię. Poziom Construction Yard. Mm, dobra, cicho siedzę. <laughs>
Ow! Ooh! Uh, all right, nobody look till I get my cork back in.
Good work, men. Two blocks down and only nineteen more to go.
What?
nineteen?
nineteen?
Are we gonna do this all night? My parts are killing me.
Come on, fellas. Did Woody give up when Sid had me strapped to a rocket?
No.
No. And did he give up when you threw him out of the back of that moving van?
Oh, you had to bring that up.
No, he didn't. We have a friend in need, and we will not rest until he's safe in Andy's room. Now let's move out!
Mhm. <laughs> Poziom czwarty. To ten boss był poziomem trzecim. Interesujące, interesujące. Plac budowy. Ten ludek na tym ekranie jest do zebrania właśnie pięć takich robotników. Jajeczek takich, nie wiem co to jest. I pogłośnię teraz dźwięki z gry, żeby było słychać i mnie, i grę. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Ten poziom też jest nawet fajny, ale tak nie aż tak. O matko, są te potwory, jak ja ich nie lubię. Zapomniałem już w ogóle o nich wszystkich. I słychać strasznie moją klawiaturę, przepraszam. O, on daje nam to zadanie znalezienia robotników.
Stranger, Universe protection.
Cześć Buzz, jeśli znajdziesz pięć moich zagubionych malutkich robotników, wróć do mnie, yy, yy, kiedy ich znajdziesz, a dam ci znak pizzy. Wrócimy, nie bój się. To jest stare jajo. <laughs> Jakieś, jakiś robol to jest, nie wiem. Pójdziemy sobie najpierw, wow, tu. O, tu coś jest na pewno. Takie pomieszczenie biurowe, coś takiego. Jakiś kwas tu <laughs> jest rozlany. Nie wiem, co ci ludzie tu robią. Mhm.
Giń. Strasznie się boję, że nie słychać tej gry. I że mnie nie słychać. Dobra, niech będzie tak. <laughs> Mam nadzieję, że będzie słychać. Przepraszam bardzo wszystkich. Giń, potworze. Skoczmy sobie na to i na to. Półki się wysuwają. O nie. O, robot. Nick. <laughs> Robot Nick. Hmm, moment. Jeśli zmieszasz te farby, żeby... E, no, otrzymam znak pizzy, jeśli pomieszam te kolory. Kiedyś pamiętałem, jak to było, ale już nie. A, najpierw fioletowy. A jak się fioletowy robi? Hmm. E, chyba czerwony i niebieski, zobaczmy. Oj. <laughs> Sorry. Zapomniało mi się. No, jeszcze trochę. Czerwony. Niebieski. Teraz tam chyba. Nie wiem. <laughs> Tak, był dźwięk. Teraz pomarańczowy. Czerwony i żółty, no. To jest akurat proste do odgadnięcia. Ta gra trochę też uczy, nie? Bo nigdy bym nie wiedział, jak się miesza farby, żeby otrzymać pomarańczową, fioletową i zieloną. Zielona to niebieski i żółty. Proste. Dobra, już słychać. O Boże, mam nadzieję, że słychać wszystko. Tak się teraz tym denerwuję. Zielony, proszę bardzo. Dziękuję. Znaczek dla nas. Gramy dalej, no co wy. Widzicie, proste to było. Aj, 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 kwas. O, już baterii nie mam prawie. Hmm. Taki ciemny ten poziom dosyć. O, Rex. Czego? <laughs> Dobra. Chudy ten taki pies. Cienki. Jest w... Um, no, gdzieś tam. <laughs> Cześć, Buzz. Potrzebu-, e, potrzebujesz e, wyrzutni dysków, żeby pokonać złego e, Jacka Młota. <laughs> Jacka Młota Bossa. Znajdź moje zagubione oko, a dam ci wyrzutnię dysków. No, a to będzie drugi bonus. To, co nie wiedziałem, co to jest, to właśnie wyrzutnia dysków, która jest, nie pamiętam jaka, nie pamiętam już jej. Ale znowu się niestety trzeba wspinać. No cóż. Wszędzie się trzeba wspinać w tej grze prawie. A, robotnik. Drugi. A, widzicie, już, już niedługo. <laughs> Dobra, moment. To do czegoś służy, powiem inteligentnie. Ale do czego? Oj, oj, oj. Nie popisałem się. Dobra, mniejsza potem. A, ruchome piaski, jak ja to nazywałem. Oddawaj mi monetę. Czego? Cześć, Buzz. Jeśli znajdziesz pięć zagubionych e, kluczy, dam e, w, w czasie dam ci znak pizzy. Kurde, nie tak od razu, człeku, znaczy psie. Może się uda. Jeszcze ten potwór za nami. I gdzie ja mam tego kurde szukać niby? Aha. Ile ich jest? <laughs> Pięć? A gdzie piąty, kurde, cholera, no. A, jest, dobra. Musimy wrócić jeszcze. Dobra robota, Buzz. Znalazłeś wszystkie klucze. Tu jest twój znak pizzy. A no tak, bo tu nie ma wyścigu, tylko jest właśnie ten taki poszukiwacz, że tak to nazwę, takie... Tak nazwę takie, wiecie, zadania. Znajdź coś tam w wyznaczonym czasie. To jest poszukiwacz od, od dziś. <laughs> Hmm. Trochę potworków. A, co one takie mocne są, ludzie, no. Mamy zielony laser teraz jeszcze na dodatek. E, tam, teraz mogą nam naskoczyć.
Tam jest robotnik, słyszę go. Ale nie tędy droga. Padawanie. Pararam. Okej. Robotnik trzeci. I świnia. Nie, świni nie chcemy teraz. Nie mamy jeszcze dla niej kasy. Dobra, jak zacząć tą podróż na górę? Chyba właśnie z tego nieszczęsnego trak... E, tfu. Um. Kurde, nie pamiętam, jak to się nazywa ten pojazd. <laughs> No z tego pojazdu. <laughs> Niech będzie. Koparka, no Jezus. Z koparki. Mhm. Ale to chyba trzeba tak zrobić, żeby właśnie... Aj, kurde, no jeszcze nie zdążę. Super, po prostu kur... Wszystko świetnie. Dobra, już nie ma co tam iść. Jeszcze raz. Kur... po prostu, no. To gra dla dzieci, a ja zacznę tu wyklinać za moment. O, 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 blisko. Blisko. Mm, mm, mm. A! Udało się. Uff, nie wiem jakim cudem, <laughs> ale się udało. Oj, wow. Dobra. Niebezpiecznie się zrobiło. Ale to można omijać. Jestem prograczem już <laughs> w tej grze. trzydzieści osiem monet. Zawsze myślałem, że to są grzyby, a to śrubki po prostu. Myślałem, że tam na górze jest grzybowa. Zaraz wam pokażę gdzie. Dobra, tu jest jakiś przycisk. Hmm. A co on robi? Co to robi? Jakaś różnica? Bo coś nie widzę.
Lightyear Space Ranger, Universe Protection Unit.
Hmm. Chyba na to mamy skoczyć. Tak mi się coś wydaje. O, o, o nie. Tego nie było w scenariuszu. Proszę państwa. Dobra, jakoś tam idzie. <laughs> A.
Okej. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze. Pod kontrolą wszystko. czterdzieści dwa. Oj, grzyb. Znaczy śru-, śruba. Śrubka. I co teraz? Aha, dobra. Hmm. Gdzie teraz, kurde? Chyba tam. Gdzieś. Tam, oj. Hmm. A nie, na to mamy skoczyć. Okidoki. Oj, oj. Przechylimy to. Dźwig. Nie wiem, nie dźwig. Kładkę. Dobra. O, tutaj myślałem, że gotują grzybową. Zawsze, naprawdę. Bo czyż to nie wygląda jak grzybowa? To wygląda jak grzyby. Moim zdaniem. Wow, wow. Oj, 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 oj. To nie fair, te grzyby strącają. Kurde, no. Po prostu. A no, to śmiało jeszcze mi ucieknijcie wszystkie. Hmm. Okej. Jeszcze raz. Do grzybowej musimy dotrzeć. Już niedaleko, grzybowa. Spoko, grzybowa. Oj, oj, a my idziemy do bossa na górze, a nie mamy tych przecież tej wyrzutni całej. A za cholerę nie wiem, gdzie jest oko tamtego. Nie pamiętam. A tam jest. <laughs> Widzicie jak na czas? Nie wiem, skąd te grzyby spadają, przepraszam. Jest oczko. To możemy po prostu zeskoczyć i będzie git. Bo na razie bez wyrzutni to możemy co najwyżej naskoczyć bossowi. Ja tu mam skoczyć? Nie? Aha. No dobra. To od razu skoczmy do tego bulwy. Pff. Nie, trzy monety za mało, żeby iść do świni. Chociaż może znajdę. Może trzy. Zabiłem go już raz. Okej. Oj, cztery, kurde. Czterech robotników mam. Wszystko takie niedokończone. Może tu będzie moneta. Jeszcze nie, momencik. Hmm. A jest, jest, widzicie. Pięknie akurat. O, jeszcze jedna.
Dobra. Wow, dzięki Buzz. Za znalezienie mojego oka dam ci e, wyrzutnię dysków. Powinna ci pomóc e, e, przy silniejszych przeciwnikach. Powinna, ale to nie znaczy, że pomoże. Mamy te dyski całe, ale nie będę ich... Kurde, już je zmarnowałem. <laughs> Oj, o matko, jeszcze znowu z koparki trzeba przeskoczyć. Jaki żywot tego Buzza jest tragiczny. Oj, oj, dobra, poczekamy sobie, aż będzie wjeżdżać. Geronimo! Aaaa! Wow, wow, nie wiem jak to się udało, jakiś Bóg mi pomógł. Ale jest... gra gitara. Aaaa! Grzybowa spada. Pff, oj, oj. <laughs> Przepraszam, jestem trochę napięty. Wow. Dobra, cicho tam. Teraz sobie tutaj zgrabnie przeskoczymy. O, do świni nie poszedłem. <gasps> Dyski marnuję, no ja zapomniałem. Grzybowa spada. Uciekać. Ta grzybowa ma straszny zasięg rażenia. No, nie wiem gdzie ona tam jest, ale po prostu wszystko wokół siebie razi. Miasto widać w oddali w nocy. Bardzo ładne miasto. <laughs> Jedna tekstura, kurde, na krzyż. Oj, a nie zdążę. Mhm. Jeszcze raz, nie zdążyłem. Spokojnie, wszystko po kolei. Oki, doki. Grzybowa znowu. Mmm, zjadłem grzybową w sumie. Grzybowa. Dobra, grzybowa nie... A! Wow. Kurde, nie zjadłem już <laughs> grzybowej. Dobra, grzybowa jest zła. A miałem powiedzieć, że nie jest, kurde. Widzicie, co za ironia. <laughs> Oj. Co teraz? <gasps> Ja tu się boję po prostu.
<gasps> Oj. A da się na to zeskoczyć? O, da, dobra. To już wiem, gdzie iść. Dobra, aj! Czemu to tego nie zabija, no? Już laser jest lepszy niż... Oj, wyrzutnia dysków, jak to się dumnie nazywa. Do dupy ta wyrzutnia. A jeszcze na górze jeden... Cyklop. Dobra, on będzie nosił nazwę Cyklopa. Kurde, no. Nie ma czasu do stracenia, cały czas mi kurde truje. <gasps> No po prostu masakra, zabiło mnie. Grzybowa mnie dobiła. A ja tu w ogóle na życie nie patrzę. Bardzo mądrze, słyszę już bossa. Oto on. Pozbieramy sobie dyski. Co nieco. O nie, trzynaście. Muszę jeszcze trochę wziąć, bo trzynaście to niezbyt zachęcająca liczba przed walką z bossem. Gdzie są jakieś dyski jeszcze, kurde? Zaraz, no spoko. Hmm. Tam są, pamiętam. Tutaj. A nie, tu jest robotnik. Też dobrze. <laughs> Hmm, hmm, hmm. Coraz dłuższe te plansze, no nie? Dobra, chodź tu. trzynaście. Ha, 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 ha. Zabij mnie, Jack... Jacka Młota, bossa, żeby zdobyć znak pizzy. E, mam nadzieję, że zabrałeś ze sobą wyrzutnię dysków. Ja mam nadzieję, że się na coś przyda, kurde, ta wyrzutnia. Nie pamiętam, jak się go za- załatwia. A, grzybową rzuca. <laughs> O lol. Po prostu jeszcze ta kamera dobija. A, zabija go. Dobrze, dobrze. Puh, gorąco. Ha, umiesz, tak? <laughs> Chodź tu, chodź tu. Tralala. Dobra, dyski mi się skończyły. Muszę się doładować. On tam czeka, nie. Czekasz na mnie? Jak miło. Ale nie trzeba było. <laughs> Hmm. Bum! Zaskoczę cię. Dobra, połowa dysków poszła na spacer. I jeszcze ta połowa dysków, kurde, nie trafiła. A, dyski, dyski, ja, nie! <laughs> Nie, zostaw mnie! Ja go czuję, słyszę, kurde, widzę.
Zaraz padnę tu. To jakaś tragedia z tym bossem. Tam czeka. Chodź, chodź, przyjemniaczku. Grzybową nie rzucaj. Grzybowa jest zabójcza, może mnie zrzucić. A on tylko na to czeka. Dobra, dyski, dyski, szybko, on tu czeka. Nie, nie. Hmm, gdzie on się podziewa? Coś go nie słyszę. Super, dysków nie ma. Limit mi się skończył chyba. A, nie, dobra, są. Tylko gdzie on jest? A, widzę go. No, come on, come on. Co ty na to? No, tak to się robi. W Toy Story dwa. Monetkę mi zostawił, ale nie zdążyłem jej zabrać. Znak pizzy niestety nie ostatni, bo efektownie by było to zakończyć poziom. Ale efektownie będzie skoczyć. Może trafię nawet w świnie, bo chcę sobie skoczyć stamtąd. Um, stamtąd? Stamtąd. <laughs> Stąd. <laughs> Znaczy się. Okej. Teraz tylko odebrać żetony. I kończymy poziom. Super. Po prostu widoczki. A wiecie, że tam jest ekstra życie na dachu? Skoczymy po nieco. Wow, wow, wow. No, proszę. Sekrecik. Ekstra życie. osiem mamy żyć. Jedno straciliśmy. Pierwsze życie stracone w grze. Już na czwartym poziomie. Dzięki za znalezienie moich małych robotników, Buzz. Tu jest twój znak pizzy. Dobra, kolejny. Keep on playing, jeszcze świnia. Bum, bum, bum. Ha, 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 zabiję cię. I tak nie mam co zrobić z tym czymś. Param, bam, bararam, pararam. Mam nadzieję, że słychać i mniej grę, Jezus Maria. Uff. Dobra, świnia. Dobra robota, Buzz. To jest twój znak pizzy. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten poziom. Na koniec świata! I jeszcze dalej! A?
Wszystkie pięć i nowy bonus. I pięćdziesiąt cztery monety. Save, save, tak, tak. Tu. Zakończony. Tylko teraz ogród Andy'ego. O nie, nie, nienawidzę tego poziomu. Teraz aleje. Alleys and gullies. Alleys and, alleys and gullies. O. Aleje to po prostu znienawidzony przeze mnie poziom. Nie umiałem go przejść prawie w ogóle nigdy. Tu jest trzeci bonus, kotwica. No, ale to następnym razem. Kliknijcie myszą na film obok, jeśli będzie obok. <laughs> Dobra. Dzięki, jeśli mnie oglądaliście, to był Szuszuro i do zobaczenia następnym razem w Let's Play Toy Story dwa. Cześć!